Cześć kochani, dziś przychodzę do Was z super przepisem na bardzo smaczną sałatkę, w której główną rolę gra kasza kuskus. Jest to sałatka w klimacie bliskowschodnim, bałkańskim. Ktoś, kto uwielbia połączenie warzyw, owoców i mięty, będzie naprawdę zachwycony. Co nam będzie potrzebne do przygotowania tej sałatki? Oczywiście kasza kuskus, mam tutaj pełną szklankę, to jest trzysta gram. Ja od razu kaszę kuskus wsypuję do miski. Zalewam ją y, półtorej szklanki wrzącej wody. Zawsze kaszę kuskus parzymy w proporcji jeden do półtorej. Przykrywam i zaparza się przez około dziesięć piętnaście minut. I co dalej? Pomidorki koktajlowe około dwieście pięćdziesiąt gram. Ogórek y, tutaj ze skórką, ponieważ bardzo ładnie kontrastuje. Y, półtorej papryki lub jedna duża. Ja mam tutaj po pół dużych papryk czerwonej i żółtej. Możecie dodać jaką lubicie. Jedna czerwona cebula, jeden owoc granatu, sto gram sera feta, sól i pieprz do smaku oraz do sosu oliwa z oliwek około czterech łyżek, duża łyżka miodu, kilka gałązek posiekanej mięty oraz przygotowana woda. Ok, no więc zaczynajmy. Ja zaczynam od przekrojenia ogórka, ponieważ musimy wydrylować z niego pestki. Nie są one potrzebne, niepotrzebnie też rozwadniają sałatkę. Wydłubuję je, je łyżeczką do miseczki. Nie musi być to super dokładnie, troszkę może zostać. A następnie przekrajam go na kilka części wzdłuż i kroję w nie za dużą kostkę. Ok, pokrojonego ogórka przekładamy do miseczki i następnie kroimy paprykę. Ja, ja to robię krojąc na początku w paski, a następnie podobną kostkę jak ogórka. Kostka powinna być dość drobna. Również przekładam. Tak przesiekaną przekładam do miski. Przyszedł czas na cebulę. Musimy ją drobno pokroić lub posiekać. W międzyczasie kasza kuskus już jest gotowa, więc przekładamy do niej posiekane wcześniej warzywa, paprykę i ogórka, posiekaną cebulkę. I teraz zostało nam posiekanie pomidorków koktajlowych. Ja mam takie większe sztuki, więc przekrajam je na osiem.
Nie przejmuję tym, że się rozpadną. Kasza na pewno szybko wchłonie sok z pomidorów i będzie jeszcze bardziej aromatyczna. Pomidorki lądują w misce. Pozostał nam jedynie granat. Jeżeli ma ktoś swoją ulubioną technikę wydobywania pestek z granatu, to super. Ja nacinam od góry tutaj skórkę. Staram się podważyć i ściągnąć ten kapelusik. Ok. I teraz widzimy, gdzie granat ma błonki. Staram się naciąć wzdłuż tych błonek. I wtedy wydobycie pestek będzie o wiele łatwiejsze. Teraz powinniśmy rozchylić owoc, wyciągnąć część tych błonek. I teraz wydobycie pestek nie powinno sprawiać nam większego problemu. Ok, pestki już są uwolnione. Przerzucamy je do sałatki. Pozostało nam zrobienie jedynie sosu. Ja tutaj mam przygotowane około czterech łyżek wody. Dolewam do niej mniej więcej cztery łyżki oliwy. Zawsze przygotowuję takie dressingi w słoiczku, bo o wiele łatwiej jest mieszać. Dodaję soli i pieprzu do smaku, łyżkę miodu oraz dodaję wcześniej przesiekane listki mięty. Teraz to zamykamy i energicznie potrząsamy do wytworzenia się takiej emulsji. Sosik już zgęstniał. Zalewamy naszą sałatkę. Dokładnie mieszamy. Oczywiście ja w tym momencie jeszcze próbuję, czy jest wystarczająco słona. Zobaczcie, jak pięknie prezentują się kolory. Ja dość sowicie dosoliłam. I teraz tylko na wierzch wkruszamy ser feta. Już nie musimy jej mieszać. I na sam koniec posypujemy posiekanymi listkami mięty. Uwierzcie mi, kochani, że smakiem przenosi ona w słoneczne Bałkany. Zachęcam Was do spróbowania. Dzięki za oglądanie i zapraszam do pozostałych naszych filmików.